Ile bramek dla reprezentacji Polski zdobył Robert Lewandowski? Można się pomylić o dziesięć.
O, w ogóle ile wszystkich bramek?
W reprezentacji Polski.
No to z dwadzieścia.
osiemdziesiąt dwa. Prawie. Matur ciąg dalszy. Dziś matematyka, czyli królowa nauk. Ile razy Robert Lewandowski wygrał złotą piłkę? Ile razy Iga Świątek sięgnęła po Roland Garrosa? Postanowiliśmy to sprawdzić. Do ilu wygranych setów rozgrywane są mecze kobiet w tenisie? Setów.
Do dwóch.
Do dwóch, tak jest. Wygranych.
Trzech?
Albo czterech.
Ja nie wiem. Też nie wiem.
Jakiś strzał?
Sześć?
Hmm. Uuu, tenisa.
Ja bym strzelał pięciu.
Do, do trzech? Do, trzech.
Do dwóch. U mężczyzn.
Do dwóch.
Do trzech.
Do, u mężczyzn, no.
Tak.
Trzech.
Sześciu.
Powiele, to samo.
Do dwóch.
No.
E, prawie. Ile złotych piłek ma Robert Lewandowski?
Zero.
Zero. Powinien mieć, ale... No.
Ale wszyscy wiemy.
Z siedem?
Co?
Ostatnio Messi mu zabrał.
Tak, zabrał mu.
Nie wiem, czy ma.
Ja bym dał dwie.
Ty byś ile dał?
Wydaje mi się, że albo jedną, albo żadnej.
Zero, choć powinien.
Niestety zero.
Powinien, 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 każdy to wie.
Tak.
E, ile bramek dla reprezentacji Polski zdobył Robert Lewandowski? Można się pomylić o dziesięć.
O, w ogóle ile wszystkich bramek?
W reprezentacji Polski.
No to z dwadzieścia.
Nie.
osiemdziesiąt dwa. Prawie.
Ja bym dał osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt dwa, więc bardzo blisko.
dziewięćdziesiąt.
Nie, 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 coś, coś więcej musi być.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt nie, trochę
Nie, to za dużo.
To nie, to dobra, więcej, więcej cofam.
Więcej, więcej.
No właśnie jak wyliczymy może ile meczu, to potem będzie łatwiej bramki określić.
Ile meczy?
Ile mógł zagrać? Ile ma lat teraz Robert Lewandowski?
Ile ma lat?
No zawsze młody, zawsze młody.
Zawsze młody.
Dużo, ale ile?
Dużo. Dobrze, dobrze, blisko.
Dużo. Z pięćdziesiąt?
Dobra, niech będzie, że strzelił dwieście dwanaście.
Tak, to pierwszy raz o tym słyszę, więc nie.
Na jakim dystansie na stadionie biega Ewa Swoboda? Na ile metrów?
Na sto.
Na sto metrów, tak.
dwieście?
Na ile metrów?
Tak.
Na trzy tysiące.
No dobra.
dwieście.
Nie, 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 nie. E, sto albo sześćdziesiąt. Czekaj.
No to jest dobra myśl.
No, dobra.
To jest dobra myśl.
sto.
E, ile razy Iga Świątek wygrała wielkoszlemowy Roland Garros?
Trzy razy.
Trzy razy.
Trzy razy.
Pamiętacie w których latach?
dwa tysiące dwudziesty, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci.
No, elegancko.
Roland Garros dwa razy.
Dwa? Albo dwa albo raz.
Raz.
Dwa.
Ile złotych medali olimpijskich wywalczył Kamil Stoch?
Kamil Stoch, y, normalny w Soczi, duża w Soczi i duża w Pjongjang, Trzy.
tak, tak.
Trzy.
Brawo. No to takiej eksperckiej odpowiedzi jeszcze nie mieliśmy.
Nie, no, To akurat się interesuje.
Brawo.
Wydaje mi się, że dwa.
Jeden albo dwa.
Ja bym dał pięć.
No ja pamiętam dwa.
Gdzie?
Na pewno.
A few minutes later.
No,
O, to nie wiem.
To powiem, że więcej niż Robert ma złotych piłek.
Trzy?
Trzy, brawo, super.